Cześć! Dzisiaj chciałem Wam pokazać nowy kodzik do Robloxa. Ja ten kodzik już wpisałem, dostałem ten item, ale pokażę Wam ten kod, żebyście mogli skorzystać. No to wpisujemy. Z dużych liter wszystko BIHOOD2020. No i tutaj klikamy. No i kod już jest wykorzystany. Ja mam ten kod wykorzystany, a więc taki jest kodzik. Tutaj możecie wpisywać szybko. No i przechodzimy do awatara. Zobaczymy ten kodzik. Ja już to mam też założone, ale pokażę Wam to lepiej. No to awatar. No i zaraz się załaduje i będziemy mieli ten item już założony. Jak widzicie, to jest taki itemek tutaj, a na mnie on wygląda tak. Zaraz zobaczymy, jak się załaduje. Coś, o, no i tak wygląda ten itemek. Ja mam tu liska założonego, to może trochę brzydziej. O, bez liska trochę ładniej będzie. Trochę trzeba poczekać znowu. No ale item mi się podoba. Komu się podoba item, niech mówi, napisze w komentarzach. Postawcie lajki, suby, dzwoneczki. No a więc w tym odcinku tak wygląda. No to na tyle. A więc siemaneczko!